Cześć kochani, witam Was cieplutko u mnie na kanale i dziś przychodzę do Was z kolejnym filmem. Dziś mam dla Was pustaki, denko jeszcze z czerwca. Oczywiście jak zawsze film będzie podzielony na dwie części, no bo nie chcę, żeby te filmy były takie, wiecie, bardzo, bardzo długie. No i zaczniemy może od tych produktów takich saszetkowych. Mam tutaj chusteczki z Tami, te chusteczki bawełniane o zapachu owocowym. Produkt oczywiście dostępny w Rossmannie. Bardzo lubię te chusteczki, są dobrze nasączone, dość grube, wytrzymałe i oczywiście kolejne opakowanie mam w użyciu. Kolejne chusteczki, tym razem chusteczki do zmywania makijażu. Produkt z Nivea, to miałam chyba w pudełku Big Gloss, jak dobrze pamiętam. Było tutaj dwadzieścia sztuk, świetnie się sprawdziły do oczyszczania twarzy, natomiast oczu ja nigdy nie zmywam takimi produktami, tam stosuję tylko płyn micelarny. Za to, kochani, zapach, zapach przypomina mi mój pierwszy dezodorant Fa, taki był błękitny, to był mój ukochany zapach. No i te chusteczki właśnie mają taki zapach, także powróciły szczenięce lata. Trzy maseczki w płacie, trzy maseczki w płacie. Zacznijmy od tej największej. Mam nadzieję, że światło bardzo Wam się tu nie odbija. Jest to Pilaten, maska kolagenowa. Ja tą maseczkę dostałam od mojej córy. To była taka złota maska, strasznie śliska, nie chciała się w ogóle trzymać mojej twarzy. W ogóle to było mistrzostwo nałożenia tego na twarz, bo to się gdzieś ciągnęło, pod paznokciami rozrywało. Jakoś mi się udało, ale wiecie, szału nawilżającego na twarzy nie było, a więc na pewno do tej maski nie wrócę. Kolejna maseczka to była taka maska hydrożelowa ze Skin siedemdziesiąt dziewięć z wyciągiem ze śluzu ślimaka. Bardzo przyzwoita maska, ja maski ze Skin uwielbiam, więc ta też była ok. No i moje ulubione maski z Mediheal, od nich zaczęła się właśnie moja miłość do masek w płachcie. Uwielbiam. Jak jeszcze mi się gdzieś udaje te karnawałowe z Mediheal kupić, to kupuję. Natomiast miałam już kilka innych maseczek z tej firmy i też się dobrze sprawdziły. Moje ostatnie ulubione płatki, dostępne w Auchan, świetne, miękkie, nie rozłażą się, nie zostawiają kłaczków na twarzy, owalne, duże płatki, muszę sobie kupić kolejne opakowania. No i teraz lecimy, może niech będzie farba do włosów Garnier Olia cztery zero, kolor ciemny brąz. Ja w takich kolorach czuję się najlepiej. Bardzo dobrze sprawdza się ta farba na moich włosach, pokrywa siwe włosy w stu procentach, nie wypłukuje się tak szybko, nie zostawia też takich zielonych podtonów. No i mam wrażenie, że też nie niszczy i nie przesusza tak moich włosów jak niektóre farby, także do tej wracam, bo ją lubię.
Tu mam takie maleństwo Escada Sunset Heat. To jest też produkt, który dostałam od mojej córy. Ona go użyła chyba ze dwa razy i stwierdziła, że to jednak zapach nie dla niej. Ja kiedyś Escadę bardzo lubiłam. Natomiast ten zapach dla mnie też był taki, wiecie, słodki, ciężki, kwiatowo-owocowy. No oczywiście zużyłam te dwadzieścia mililitrów, ale nie jest to produkt, do którego bym z przyjemnością wróciła. Niech będzie coś do włosów i to jest produkt, którego używa akurat mój mąż. Pianka Staff, ta zwiększająca objętość, on sobie ją chwali, cały czas kupuje mu właśnie tą piankę do układania włosów. Ja tam czasami gdzieś tam spróbowałam te włosy też troszeczkę, wiecie, czy podkręcić, czy coś. Natomiast miałam wrażenie, że u mnie skleja ta pianka włosy, więc bardzo rzadko używam takich produktów. Co jest z Lidla? Pianka Cien, soczyste mango. Bardzo lubię te pianki, one dobrze oczyszczają skórę na dłoniach, nie przesuszają moich rąk. Produkt wydajny, pompka działa bez zarzutu do samego końca. Przyjemnie pachną, koszt koło czterech złotych. No i oczywiście kupiłam sobie kolejne opakowanie. No to jeszcze jeden produkt z Lidla. Sól do kąpieli, pistacji i wanilia i to jest taki bardzo słodki zapach, otulający. I ta wanilia, powiem Wam, że tu się tak mocno słodko wybija. Wystarczą u mnie na wannę dwie nakrętki, żeby, wiecie, była woda zmiękczona i taki przyjemny, delikatny zapach unosił się w łazience. Bardzo lubię sole do kąpieli, zawsze mam jakieś opakowanie w łazience. Tym razem mam wa- nie wanilię, tylko pomarańcze z jaśminem i też jest całkiem ok. Coś do brązowienia ciała. Tu mam jeszcze stare opakowanie Dax Cosmetic, czyli Perfecte. I to jest jak zwykle produkt brązujący do ciemnej karnacji, dlatego że u mnie te do jasnej zupełnie się nie sprawdzają. Zawsze kupuję do ciemnej karnacji. Ten miał taki przyjemny, słodki, budyniowy zapach. Po zmianie opakowania zapach się zmienił, konsystencja została w sumie taka sama. Natomiast brązowienie ciała jak najbardziej na tak. Bardzo lubiłam ten produkt. No i myślę, że przy nowej wersji też na długo zostanę. Kolejna rzecz, która dobrze się u mnie sprawdza, podstawowa, czyli dezodorant z Nivea, ta wersja granatowa. Uwielbiam za działanie, za przepiękny zapach. Kolejne opakowanie mam i używam. No i muszę sobie kupić już następne. Produkt do mycia włosów, czyli Organic Shop i tu jest awokado i miód. Konsystencja bardzo przyjemna, dwieście chyba osiemdziesiąt mililitrów. Produkt z pompką, dość wydajny, fajnie oczyszczający skórę głowy i włosów. I mam jeszcze dwa opakowania szamponu właśnie z tej firmy i myślę, że kolejne będę kupować. Kilka mam rzeczy takich mniejszych, których miałam na wyjeździe. Facel, czyli płyn do higieny intymnej, bardzo przyzwoity, bardzo fajna konsystencja, odświeżający. Także na wyjazdy małe opakowanie jak najbardziej na plus. Kolejna mała rzecz, płukanka do jamy ustnej z Colgate Plax. Niestety nie przepadam za tą płukanką, nie lubię tego smaku. Natomiast nie widziałam takich małych opakowań właśnie płukanek, żeby zabrać ze sobą na wyjazd.
Także no niestety musiałam kupić tą, chociaż może sobie zostawię opakowanie i listę, więc sobie następnym razem przeleję. No, to jest dobry pomysł. I jeszcze dwa maleństwa. Szampony z YvesRocher, jak wiecie, one się zawsze u mnie świetnie sprawdzały. To były opakowania, które były w kalendarzu z YvesRocher. Zastanowię się, czy w tym roku sobie też kupię. No i chciałam sobie ostatnio zrobić zamówienie właśnie szamponów odżywek, tych, które lubię. I tam się już wszystko pozmieniało, są zupełnie inne produkty. Tych już na stronie nie widzę. Więc spróbujemy może te nowe, jak będą się u mnie sprawdzały. Natomiast te były genialne, bardzo, bardzo lubiłam, no ale niestety już ich nie ma. Jeszcze jedno maleństwo, kolorista to jest odżywka do włosów z farby L'Oreala. Moja córa coś tam włosy farbowała, więc odżywkę mi dała, bo ona takich nie używa. No i powiem Wam, że ja lubię te odżywki z farb. Mam wrażenie, że one są mocniejsze w działaniu niż te odżywki takie drogeryjne. Także jak mam okazję taką małą wykorzystać, to to robię. Pomadka peelingująca z Sylveco, ta miętowa. Przyjemna pomadka, natomiast trochę mnie denerwowało ten taki, wiecie, zapach tego olejku miętowego, on takie dawał chłodzenie na ustach. Ja używam tej pomadki na noc, więc nie do końca mi się to podobało. Niestety nie zdążyłam zużyć jej do końca, nie przetrwała ciepłych temperatur we Włoszech, więc mi zjełczała, ale pomadka sama w sobie ok, natomiast ja jednak lubię tą żółtą wersję, oczywiście żółtą mam i już używam. No i mamy jeszcze dwa produkty, oba na tak, to super. Bielenda Camellia, Camellia Oil, luksusowe serum odmładzające na dzień, na noc, trzydzieści mililitrów, bardzo wydajny produkt, świetnie się wchłaniający i rano i wieczorem stosowałam, także pod makijaż te produkty też się dobrze sprawdzają, fajna konsystencja, no i oczywiście serum z Bielendy mam kolejne do używania. I został mi jeszcze peeling do stóp Fuzwul, czyli produkt z Rossmanna i on jest z ziarenkami Pumexu, bardzo fajnie peelinguje stopy, bardzo go lubiłam. Myślę, że kolejne opakowanie z przyjemnością sobie zakupię. No i nie zostawia takiej, wiecie, tłustej, oblepiającej warstwy na stopach, także spokojnie można go też rano stosować i później, wiecie, ubrać buciki i wyjść z domu. Bardzo, bardzo lubię i muszę się wybrać po kolejne opakowanie. Kochani, to by było tyle, jeśli chodzi o pierwszą część projektu Denko. Jak zwykle czekam na Wasze komentarze pod filmem. Dajcie znać, co tam u Was, co się u Was sprawdziło, a co niekoniecznie. Dzisiaj dziękuję serdecznie Wam, że byliście ze mną. Pozdrawiam Was wszystkich cieplutko i zobaczymy się w kolejnym filmie. Pa, pa!